Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 15. Wiedząc, że alfa jest kątem ostrym oraz sinus alfa minus cosinus alfa równa się 1 podzielić przez pierwiastek z 2, oblicz. W podpunkcie A wartość wyrażenia sinus alfa plus cosinus alfa, w podpunkcie B wartość wyrażenia sinus kwadrat alfa minus cosinus kwadrat alfa. No dobrze, przejdźmy do podpunktu A. Mamy tutaj wyrażenie sinus alfa plus cosinus alfa. Wiemy, że sinus alfa minus cosinus alfa równa się 1 przez pierwiastek z 2. Zatem z tego równania wyznaczę sobie najpierw sinus alfa, czyli pozbędziemy się minus cosinus alfa, zatem do obu stron równania dodaję cosinus alfa. Zatem po lewej stronie zostaje nam sinus alfa, a po stronie prawej 1 dzielone przez pierwiastek z 2 plus cosinus alfa. Teraz korzystamy z jedynki trygonometrycznej. Wiemy, że sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa jest równe 1. No i w tym równaniu w miejsce sinusa wstawiam 1 dzielone przez pierwiastek z 2 plus cosinus alfa, czyli mamy 1 dzielone przez pierwiastek z 2 plus cosinus do kwadratu plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Teraz widzimy, że mamy tu wzór skróconego mnożenia, zatem pierwszy wyraz z nawiasu do kwadratu, czyli mamy 1 przez pierwiastek z 2 razy 1 przez pierwiastek z 2 to 1 przez 2, czyli 1 druga. Następnie 2 razy pierwszy wyraz z nawiasu razy drugi wyraz z nawiasu, czyli 2 razy 1 przez pierwiastek z 2 razy cosinus alfa, a następnie drugi wyraz z nawiasu do kwadratu, czyli plus cosinus kwadrat alfa. No i resztę przepisuję, czyli plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Teraz przerzucamy jedynkę z prawej na lewą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję 1. No i teraz 1 druga odjąć 1 to minus 1 druga. Cosinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa to 2 cosinus kwadrat alfa. Natomiast 2 razy 1 przez pierwiastek z 2 to jest 2 przez pierwiastek z 2. Tutaj pozbędziemy się niewymierności z mianownika, czyli rozszerzę ten ułamek przez pierwiastek z 2. Zatem 2 razy pierwiastek z 2 to 2 pierwiastki z 2 w liczniku, a w mianowniku pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2. Czyli po skróceniu dwójek otrzymuję pierwiastek z 2, no i jeszcze cosinus alfa. I to jest równe 0. No i teraz, jak widzimy, powstało nam równanie kwadratowe. Wprowadzimy sobie podstawienie. Jako t zapiszę cosinus alfa, czyli dla ułatwienia zapisu oczywiście mamy 2t do kwadratu plus pierwiastek z 2t minus 1 druga jest równe 0. Wypiszemy sobie teraz współczynniki tej funkcji, czyli współczynnik a wynosi 2, współczynnik b wynosi pierwiastek z 2 i współczynnik c wynosi minus 1 druga. Minus 1 druga oczywiście tutaj powinna być.
Wzór na deltę, czyli b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli wstawiamy. Za b wstawiamy pierwiastek z 2, czyli mamy pierwiastek z 2 do kwadratu, minus 4 przepisuję, razy a, czyli razy 2 i razy c, czyli razy minus 1 druga. Pierwiastek z 2 do kwadratu to pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli pierwiastek z 4, zatem 2. Minus 4 razy 2 to minus 8, razy minus 1 druga to plus 4. 2 plus 4 daje nam 6. No i wzory na pierwiastki, czyli T1 w naszym przypadku to będzie minus b minus pierwiastek z delty przez 2 razy a, a T2 to minus b plus pierwiastek z delty dzielone przez 2 razy a. Podstawiamy do T1 minus b, czyli minus pierwiastek z 2, minus pierwiastek z delty, czyli minus pierwiastek z 6 i wszystko przez 2a, czyli w naszym przypadku 2 razy 2 to 4. Otrzymujemy, że T1 to minus pierwiastek z 2 minus pierwiastek z 6 dzielone przez 4. Teraz popatrzmy, w liczniku mamy na pewno liczbę ujemną. Jeżeli liczbę ujemną podzielę przez liczbę dodatnią, wynik będzie ujemny. A my wiemy, że kosinus kąta ostrego jest dodatni, zatem to rozwiązanie musimy odrzucić. No i teraz przeliczymy drugie rozwiązanie, czyli T2. Mamy minus b, czyli minus pierwiastek z 2, plus pierwiastek z delty, czyli plus pierwiastek z 6 i wszystko dzielone przez 4. No i teraz zobaczmy. Licznik mamy dodatni, mianownik mamy dodatni, więc w tym momencie wszystko się zgadza, kosinus alfa jest dodatni, czyli możemy przyjąć to rozwiązanie. Zatem zapisuję sinus alfa równa się 1 przez pierwiastek z 2 plus kosinus. Korzystamy sobie oczywiście z tego równania. No i czyli dostajemy 1 przez pierwiastek z 2 plus w miejsce kosinusa wstawiam nasze wyrażenie, czyli minus pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 6 przez 4. Teraz sprowadzamy ułamki do wspólnego mianownika, czyli najpierw rozszerzam mój ułamek przez pierwiastek z 2, zatem mamy 1 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 2, a w mianowniku pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2. Następnie ten ułamek rozszerzamy przez 2, czyli pierwiastek z 2 razy 2 to 2 pierwiastki z 2, a 2 razy 2 to 4. Zatem ostatecznie otrzymujemy 2 pierwiastki z 2 minus pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 6 i wszystko dzielone przez 4. 2 pierwiastki z 2 odjąć pierwiastek z 2 to pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 6 przez 4.
I podpunkt B mamy wyrażenie sinus kwadrat alfa minus cosinus kwadrat alfa. Wiemy z poprzedniego przykładu, że sinus alfa to pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 6 dzielone przez 4. Zatem sinus kwadrat alfa to będzie to wyrażenie podniesione do kwadratu. Czyli pierwszy wyraz z nawiasu podnosimy do kwadratu, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2. Następnie 2 razy pierwszy wyraz razy drugi, czyli 2 razy pierwiastek z 2 to 2 pierwiastki z 2, razy pierwiastek z 6 to 2 pierwiastki z 12. I następnie drugi wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, czyli pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 6 daje nam 6. A w mianowniku mamy 4 razy 4, czyli 16. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. 2 plus 6 to 8. 12 zamieniamy na 4 razy 3. Pierwiastek z 4 to 2. Zatem otrzymujemy 2 razy 2 to 4 pierwiastki z 3. I wszystko przez 16. Teraz jeszcze zauważamy, że z ósemki i czwórki możemy wyciągnąć czwórkę przed nawias. Jak z ósemki wyciągniemy 4 przed nawias, w nawiasie zostanie nam 2. Jak z 4 pierwiastki z 3 wyciągniemy czwórkę przed nawias, w nawiasie zostanie nam pierwiastek z 3. Skracamy czwórkę i szesnastkę przez 4, czyli w liczniku mamy 2 plus pierwiastek z 3, a w mianowniku 4. Teraz wyznaczę sobie cosinus kwadrat alfa. Wiem, że cosinus alfa z poprzedniego przykładu to minus pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 6 przez 4. Zatem cosinus kwadrat alfa to to wyrażenie podniesione do kwadratu. No i tutaj podobnie korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia, czyli pierwszy wyraz z nawiasu do kwadratu. Pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 6 to 6. Teraz odjąć 2 razy pierwszy wyraz z nawiasu razy drugi wyraz z nawiasu, czyli 2 razy pierwiastek z 6 razy pierwiastek z 2 to 2 pierwiastki z 12, czyli minus 2 pierwiastki z 12 i plus drugi wyraz z nawiasu do kwadratu, czyli pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 daje nam 2. W mianowniku mamy czwórkę, czyli 4 do kwadratu daje nam 16. No i wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. 6 plus 2 to 8. Tutaj podobnie jak poprzednio zamieniamy na minus 4 pierwiastki z 3 i wszystko przez 16. Wyciągamy czwórkę przed nawias z tych dwóch wyrazów, czyli jak z ósemki wyciągnę 4 przed nawias, w nawiasie zostanie mi 2. Jak z minus 4 pierwiastki z 3 wyciągnę 4 przed nawias, w nawiasie zostanie mi minus pierwiastek z 3 przez 16. Skracamy czwórkę i szesnastkę przez 4, czyli w liczniku zostaje nam 2 minus pierwiastek z 13, a w mianowniku 4. No i teraz mogę obliczyć wartość wyrażenia sinus kwadrat alfa minus cosinus kwadrat alfa. Podstawiamy. Sinus kwadrat alfa to 2 plus pierwiastek z 3 przez 4.
Minus cosinus kwadrat alfa to 2 minus pierwiastek z 3 przez 4. Mamy wspólne mianowniki, czyli wrzucamy na jedną kreskę ułamkową, zatem mamy 2 plus pierwiastek z 3. Mamy minus, czyli traktujemy to jako nawias. Zatem mamy plus 2, czyli biorąc pod uwagę minus mamy minus 2. Mamy minus pierwiastek z 3, czyli biorąc pod uwagę minus mamy plus pierwiastek z 3. Zatem 2 odjąć 2 to 0, a pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 3 to 2 pierwiastki z 3. I wszystko przez 4. Skracamy 2 i 4 przez 2, zatem sinus kwadrat alfa minus cosinus kwadrat alfa to pierwiastek z 3 przez 2. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.